Hej moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek, stwierdziłem, że wypróbuję tą nową Giga Cash, stosunkowo nową zdrapkę. Na pewno najnowszą za 20 zł. Stwierdziłem, a dołożę do wczorajszej wygranej, czyli 70 zł, 10 zł, no i wezmę 4 sztuki. Pani otworzyła nową paczkę. Zaraz do Was wrócę. Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki oto odcinek z Giga Cash. Stosunkowo nowa zdrapka za 20 zł. No stwierdziłem, że poszukamy tej super liczby. Dołożyłem do wczorajszej wygranej tylko 10 zł, dlatego tutaj 80 zł mam. O, tylko dyszkę dołożyłem, a zobaczymy, może uda się coś fajnego trafić. Poprosiłem, bo pani otworzyła nową paczkę, chciałem tylko jedną sztukę, ale stwierdziłem, wezmę 4, wypróbujemy ją. Może uda się tą super liczbę znaleźć albo bonus. Wkład 80 zł. Poprosiłem po kolei i pani mi oderwała po kolei z końca paczki. Mam od 12 do 15. Szybki odcinek myślę będzie, jak coś wpadnie, to będzie na jutro, jak nie, to nie. Ale oby coś wpadło. Dobra, zaczynamy od tej 12. Oczywiście, tak jak mówiłem, będziemy szukać tutaj super liczby i wtedy wygrywamy przypisaną kwotę razy 5. Dodatkowo szukamy wygrywających liczb, no i bonusu. Dobra, <clears throat> zaczynamy od tej 12. A szukamy tak 47, 42, 17, 1 i 10, a super liczba to 8. Dobra, tego szukamy, a zaczynamy bardzo wysoko od 50. 36, 14, 3, no jestem ciekawy, czy 4 po kolei, czy coś wpadnie. 11, 30, 19, 4. Na razie nic, co by nam dało wygraną. 49 i 27. Kolejno co tutaj jest? 18, czyli no blisko naszej. 44, 43, 29, 33, 2, 39, 23, jest 13, 34, no i ostatni rząd został 46, 38, no krążymy wokół tych 40, 48, 9 i 6. No niestety tutaj nie ma, a w bonusie będzie kwota, bo tylko kwota nam daje wygraną, no niestety nie. Niestety pusto. No to może tutaj trzynastka coś da. Zobaczymy. Jak nie, no to nie będzie na jutro wkładu. Nie, no będę najwyżej dokładał albo jakiś tam archiwalny odcinek tam. 37, 29, 44, szukamy 2, 41 i super liczba 18. A jest tak 25, 42, 12, no 10 to w poprzedniej wygrywało i 38. Ach, już myślałem 8, że to super liczba 16, 15, 13 i 3, 28, 47, 45, 19, 50, no 50 niestety nie wygrywa, 48, 32, 11, 35, no nie chcą dać wygranej, 14, ostatni rząd, 4, 49, 39, też nie, 43 i 21 pusto. A bonus jest moneta, więc kolejna zdrapka przegrana. Dobra, co? Wszystkie puste wziąłem. Numerek 14 teraz. Dobra. Może coś tutaj będzie. Wygrywa 23, 38, 28, 49, 15, a super liczba 35. No dosyć takie wysokie liczby. A zaczynamy nisko, 11, 29, no wiadomo, 3, 30, 4, 7, 25, 24, no idziemy w dobrą stronę, nie, 39, 14, nie ma, 31, 10, 36, 44, 27, no była ładna wygrana, ale to nie dla nas. 8, 5, to takich niskich nie ma. 41, 37, 47, 9, 42, a trzeba było wziąć ten miks jakiś. 1, 16, 18, nie ma, a w bonusie korona. Ok. I co? Zaraz sobie przetestujemy, że gdybym wziął miks, czy... Bo na pewno bym wziął tą Giga Cash, no i pewnie by mi pani dała tą 15. Gdybym wziął jedną Giga Cash. Mam z numerem 15, ostatnia na dzisiaj zdrapka i zobaczymy, czy ona by była wygrana. Czy będzie wygrana. Wygrywa 25, 38, 17, 32, 42, a super liczba to 23. A jest tak 21, 4, 22, patrzcie, jak blisko tej super liczby, 48, w tym wypadku to zwrot to będzie już fajny, 10, żeby czymś wyjść, 46 z tego odcinka, 6, 37, 50, 28, 24, ajajaj, ale kręcimy się tutaj wokół tych liczb wygrywających 18, 13, 14, 47, nie ma, 16, 31, 5, 27, ajajaj, 32 jest wygrana. Ło. No to mogłem po prostu wziąć miks i jedną tą Giga Cash. No. Ale stwierdziłem, że tak zrobię. 41, 9, 15, 3 i 36. Dobra. Co ja tutaj mam? 32 wygrana. Dobra, zobaczymy sobie bonus. Bonus dzisiaj są kości, a wygrana to całe 20 zł. No dobra, dobre i to. Czyli co? Będzie na przykład na krzyżówkę. Albo coś dołożę. Zobaczymy. Dobra, masa pustaków zaliczona. No, oczywiście 3 puste.
To jest dowód na to, że no, ta zdrapka nie jest zbyt fajna. Znaczy ogólnie zasady wszystko ok, fajne, ale z wygranymi jest ciężko. 20 zł wpadło na 80. No, będę starał się to mnożyć. Może faktycznie kupię krzyżóweczkę za 10. No i będzie jutro relaks z mega krzyżówką. Lub mega linię, mega paradiso, zobaczę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do jutra, hej.